Na zakończenie dziewiątej serii spotkań piłkarskiej Ekstraligi Kobiet Sportis K K P Bydgoszcz gościł Olimpię Szczecin. Choć obie ekipy darzą się sympatią, na boisku miało miejsce więcej fauli niż sytuacji podbramkowych. Teoretycznie to Olimpia była groźniejsza, ale praktycznie do przerwy brakowało celnych strzałów. W drugiej połowie obraz gry znacząco nie uległ zmianie, co frustrowało pewnego kibica, który znajdował się przy ławce bydgoskiej drużyny. Kości nadal trzeszczały, więc sędzia Mularczyk co chwilę używała gwizdka. W końcówce bardzo dobrą okazję miała Karolina Majda, ale świetną interwencją popisała się Joanna Pastusiak. Mecz zakończył się bezbramkowym remisem. Sportis K K P zdobył pierwszy punkt w Bydgoszczy.